Śmieci. Kiedyś nikomu niepotrzebne, tworzyły coraz większe hałdy, psujące krajobraz i zatruwające środowisko. Dziś każdy chce żyć w czystym i pachnącym otoczeniu. Dlatego zacznij myśleć o tym, co dzieje się z odpadami, które wyrzucasz. Zacznij je segregować. Dlaczego warto segregować odpady? Ponieważ znaczną ich część można powtórnie przetworzyć, oszczędzając energię i surowce naturalne. Zaoszczędzisz pieniądze, płacąc niższą opłatę. Segregacja odpadów oznacza piękne i czyste środowisko naturalne. W Puławach odpady trafiają do zakładu unieszkodliwiania odpadów komunalnych. Poznaj kilka prostych zasad dotyczących ich segregacji. Odpady surowcowe to wszystkie śmieci nadające się do powtórnego wykorzystania. W Puławach do tej grupy zaliczyliśmy tworzywa sztuczne, makulaturę i metal. Jeżeli mieszkasz w zabudowie wielorodzinnej, wrzucaj je do niebieskich lub żółtych pojemników. Nie musisz zastanawiać się nad kolorem. Oba pojemniki są przeznaczone na wszystkie odpady surowcowe. Jeżeli mieszkasz w zabudowie jednorodzinnej, odpady surowcowe zbieraj do worka białego.
Zaletą systemu przyjmowania zmieszanych surowców wtórnych są niższe koszty logistyczne, ponieważ i tak papier musi trafić na instalację sortowania, ponieważ jest rozdzielany na papier, tekturę i na gazetówkę. Natomiast surowce w postaci plastików są rozsortowywane na peta białego, peta kolorowego, opakowania po chemii gospodarczej oraz folię opakowaniową białą i kolorową.
Do pojemników na odpady surowcowe powinieneś wrzucać tworzywa sztuczne, papier, opakowania wielomateriałowe, folię, opakowania metalowe i drobny złom. Uwaga! Opróżnij opakowania z zawartości przed wrzuceniem do pojemnika, żeby nie zabrudziły innych odpadów. Nie musisz jednak ich myć. Szkło wrzucaj do osobnych pojemników. W zabudowie wielorodzinnej są to pojemniki zielone na szkło kolorowe i pojemniki białe na szkło bezbarwne. W zabudowie jednorodzinnej zarówno szkło bezbarwne, jak i kolorowe zbieraj do worka zielonego. Szklane opakowania wrzucaj bez zawartości i nakrętek. W Twoich śmieciach znajduje się do 80% odpadów nadających się do posegregowania i recyklingu. Resztę stanowią odpady zmieszane. Do tradycyjnych śmietników lub pojemników na śmieci zmieszane wrzucaj resztki żywności, tłusty i zabrudzony papier, ceramikę i szkło stołowe, styropian opakowaniowy, artykuły higieniczne. Od tego, jak dobrze posegregujesz swoje śmieci, zależy, ile surowców uda się z nich odzyskać. Wkrótce do Twojej skrzynki trafi ulotka szczegółowo wyjaśniająca nowe zasady segregacji odpadów. Poznaj je i od tej pory śmieć mądrze.